Hej, witajcie moi drodzy w dzisiejszym filmie. Ostatnio cały czas tylko echo, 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 ale oczywiście jesteśmy w trakcie archiwów i tak jak obiecywałem, będę wrzucać też właśnie gameplaye z tych specjalnych tutaj wyzwań. Jest to coś zupełnie nowego, moim zdaniem, tak jak mówiłem, jest tutaj potencjał. Dzisiaj sobie zagramy w walkę w zwarciu, czyli odwet, wrogowie otrzymują obrażenia tylko wtedy, kiedy w ich pobliżu znajduje się gracz. To, co teraz nagrywam, to co mówię, to już jest po właściwie zagraniu tych meczów. I powiem wam szczerze, że jest to coś naprawdę interesującego. Podoba mi się ta modyfikacja i chciałbym, żeby to się pojawiło w Overwatch 2, bo rzeczywiście taktyka i dobór bohaterów musi być zupełnie inny niż w zwykłym odwecie. I co z tego, że to jest poziom trudności ekspercki, tak czy siak bywają trudne, trudne momenty. Dobra, to zaczynamy. Dobra, wezmę sobie tutaj Symmetrę. Będzie dobre, będzie dobre. Zobaczymy. Tutaj podkładana jest bomba i teraz nie wiadomo, z której strony wyjdą, więc tu jedna wieżyczka, tu jedna wieżyczka, tu jedna wieżyczka. Zobaczymy, jak to wygląda. To jest moja pierwsza gierka w ogóle w tym tryb. Okej, to stąd wychodzą. I widzicie, tacy dziwnie się na złoto świecą. O, i już się nie świecą. To znaczy, że można ich atakować. Dobra, teraz tutaj. Ło, ej, jest... A, ma takie życie, jakby Baptiste go chronił. O kurczaki. Zabawne. Ale faktycznie, wygląda tak, jakby miał na sobie efekt pola nieśmiertelności Baptista. To jest dosyć, widzę, krótka odległość. 5 metrów niecałe chyba. Oj! Dziwne to. Świetny pomysł, naprawdę. Chciałbym, żeby takie coś było na Overwatch 2. Dobra, ja muszę się do nich dostać. Siema! Ej, teleporter będzie dobry. Nie pomyślałem o tym, ale teleporter będzie dobry na to. Właśnie, żeby skracać te dystanse. Na snajperkę może być dobry właśnie, jak ona gdzieś daleko będzie stała. Tylko wiecie, co tu jest zrobione? Że wrogowie są nieśmiertelni. A czy nie, wrogowie są śmiertelni wtedy, gdy po prostu ktokolwiek stoi obok nich, co nie? A chyba by było ciekawsze, gdyby to działało na zasadzie, że wróg, że my zadajemy 0 obrażeń, jeśli stoimy daleko. Czyli jeśli taki Reinhardt, teraz jest coś takiego, że zobaczcie, jeśli ta Ana stoi obok nich, to ja też już mogę ich atakować, prawda?
Też mogę im zadawać obrażenia. Czyli wystarczy, że jedna osoba jakby aktywuje ich śmiertelność, że tak powiem.
Sentry ward in place.
Zaraz na nas zabójczyni wskoczy, to tutaj postawię wieżyczki. I ona wskoczy na nas, ale jest już atakowana. Okej. A to co ja mówię, widzicie, że nawet jeśli Reinhardt powiedzmy by był obok nich, to ja nie mogę im zadawać obrażeń. To by było fajne. Chociaż może troszkę ciężej to by było zakodować, nie wiem. Dobra, jedziemy dalej. Tak czy siak, bardzo interesujący pomysł. Bardzo duży potencjał tutaj jest. Trzeba rzeczywiście się zastanowić, jakich wziąć bohaterów. Zwykła zmiana zasady, a już w ogóle jest inna taktyka w tym trybie.
Pranali Samriddhi.
But still. Fajnie by było spróbować legendę. To jest dalej ekspert.
यही परम वास्तविकता है।
Prawda? Ja i para pa pa para pa pa. O, nieśmiertelny, śmiertelny, nieśmiertelny, nieśmiertelny, śmiertelny. Reinhardt tutaj bardzo to ułatwia. Zdecydowanie, Reinhardt bardzo ułatwia. O, teleporter się przydał.
Enemy reinforcements detected.
Dlatego fajnie by tutaj sobie to jeszcze dodatkowo utrudnić i wziąć takich bohaterów, którzy no, nie nadają się aż bardzo na to. Powiedzmy, wdową tutaj zagrać. <laughs> O, Heavy wyszedł. A ja nie mam ulta, niedobrze. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Nie mogę ulta naładować. Nie mogę ulta naładować, on cały czas był dziś nieśmiertelny. Już mnie wskrzeszają, dobrze. I teraz... Dobra. O Jezu! A, cholera! Dobre, ej, dobre. Chciałem przejść na drugą stronę. O jeny. Dobra, wiecie co? Chyba rzeczywiście tak zrobimy, że jak przegram, to nie będę resetować i od początku po prostu nagrywać cały meczek, żeby za jednym zamachem była wygrana, tylko cholercia.
Tak, pokazać wam taki struggle jakby, co nie? I teraz mamy tamtą snajperkę, z którą jest problem, nie ma jak jej zabić, prawda? Nie ma jak jej zabić, dlatego ja rzucam teleporter.
Teleportation portal.
O, pyk. O, i jest, zabijamy, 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 okej. Niestety nie pojawił się heavy, ale okej. Snajperka się pojawiła zamiast tego dużego grubasa. Tak, sądzę, że tak będzie ciekawiej. Pokazać ten proces przechodzenia, a nie, że od razu, za pierwszym razem niby wygrana. Dobra, ja muszę tego użyć. Tak będzie lepiej. Dobra, dobra ścianka. Nie będę mieć ścianki na kolejnego grubasa. Chyba. Ale tak będzie to spoko. Nie będę mieć na niego ulta. Gotowego. Okej, wyskoczył. Uhuhu.
Casting a sentry ward.
Ja pierdzielę. Jest, jest, uwaga, i, prawie, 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 jest.
Yahi param vastavika hai.
Za nami, za nami, za nami, za nami, za nami! Najpierw egzekutora. Dobra. Dobra ścianka, dobra ścianka. Uuu.
Our teammate is down.
Giń!
You might want to.
Fajne. To chyba jest ciekawsze niż drugi tryb, który jest do wyboru, czyli liczą się tylko headshoty. Na początku myślałem, że tylko headshoty się liczą, jest ciekawsze, ale to też jest niezłe. Ale tak jak mówię, wziąć sobie bohaterów, którzy jeszcze powodują, że to jest trudniejsze. Zaraz, o, zabójczyni. Chciałbym, żeby to w Overwatch 2 było też. O, o.
Not over yet. Assassin eliminated.
A to jest takie coś, że nawet na legendzie... Oj!
Enemy dropped incoming.
O, grzecznie korzystają z teleportera. Druga! Cholera!
यही परम वास्तविकता है।
Ja pierdzielę! Z obu stron są! Ja muszę teleporter... Nie mogę mieć to rozstawiony teleporter cały czas. Muszę mieć go gotowego. Ej, ej, ej! <laughs> Kurde! Zostałem sam. Oddaliłem się od drużyny. Snajperzy! Snajperzy są dużym problemem. To... <laughs> Takie, co mam zrobić? Gdzie mam iść? Co ja chciałem też powiedzieć? To jest coś takiego, że na legendzie nawet te podstawowe jednostki, jeden koleś potrafi zabić jedną seryjką.
My ultimate is ready.
Bo jest coś takiego, że oni mają jakiś tam rozrzut losowy. I zdarza się, że trafią wszystkimi strzałami. Wtedy jest niebezpiecznie. Tu jesteś. Szmaciuro. No!
Sniper eliminated.
O kurczę, na brzegu postawiłem. O. Dobra, i trzeba zniszczyć teleporter. Bardzo ciekawe. Ale już pora na grubasa. Powolutku. Tu się zaraz pojawi na środku. Albo nad nami. Ta aż nie wiem, czy jest super dobrym wyborem. Snajper.
Teleportation portal open.
Ha, dobra. I zniszczy teleporter. Heavy! Jest tutaj. Ja pierdzielę, on tutaj musi... Czekajcie, chodźmy do nich na dół. Chodźmy do nich na dół. Oni się dobrze ustawili. O, o. Wow! O nie! Nie! Czekajcie, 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 czekajcie. Zrobimy to, zrobimy to, zrobimy to. Ja mam pomysł, ja mam pomysł, ja uratuję sytuację. Poczekajcie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie. No chodź, no chodź. Szarżuj, zaszarżuj na mnie, zaszarżuj na mnie. I dare you, I dare you. Zaszarżuj, zaszarżuj, on musi zaszarżować.
To be revived.
No chodź, no chodź. Jest, dobra, o to chodzi.
Your fight is not over yet.
Dobra.
Our teammate is down.
Dobra.
We still have need of you. Our ally needs to be revived.
Cholercia!
Raksha Pranali.
Muszę ścianę naładować. Bez ściany nie da rady. Leżę! On ma mało HP! On ma mało HP! O nie! Dobra, jak to przejebiemy, chyba wezmę innego bohatera. Po prostu, żeby wam... Musi być wygrana! Musi być wygrana, co nie? No i dotarliśmy do momentu, na którym przegraliśmy. Oj, niedobrze, snajperka jest tam i jeszcze tutaj heavy się pojawił. Ale okej, dobra, mamy. Tu zamrażamy, okej, mamy dużo lepszą kompozycję. Teraz tak. Zamrożony, bijemy, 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 bijemy. Mnie bije, okej, to... I zamrożony znowu. Wybrałem Mejkę, to jest świetny wybór moim zdaniem. Ciak. I teraz tak, a teraz mój ulcik. No, zamrożony, bijemy, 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 bijemy i leży. Jednak nie. Ale Mejka pocisnęła. Dużo lepsza kompozycja, widzicie? Easy peasy. Ah. I wygrana, moi drodzy. Bardzo ciekawe, naprawdę bardzo ciekawe. Oczywiście można walczyć dalej, ale nie ma po co. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Chodźcie! Chodźcie, Overwatch! Tak jest! Achievement! No, to mam nadzieję, że wam się spodobało. Następny filmik to będzie precyzyjne uderzenie, czyli odwet, tylko trafienia krytyczne zadają obrażenia. Tutaj też sądzę, że inny wybór bohaterów musi się pojawić, ale to już w tym kolejnym filmiku. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!